Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Dziś z Zielonogórskiego Ratusza, a moim i Państwa gościem jest Tomasz Sroczyński, wiceprzewodniczący Rady Miasta. Kłaniam się. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Witam serdecznie, witam mieszkańców Zielonej Góry.
Panie przewodniczący, dziś tak naprawdę dwie sesje. Zaczną państwo od próby przyjęcia oświadczenia w sprawie ustawy o Państwowej Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne Rzeczypospolitej w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pytanie, czy znów wielka polityka zagości w ratuszu, czy to zostanie zdjęte z punktu, ten punkt zostanie zdjęty z obrad, bo chyba już jest nieaktualny.
Moim zdaniem radni Platformy Obywatelskiej powinni zdjąć to z porządku obrad, nie kompromitować się. Ustawa jest przyjęta, dawno jest to nieaktualne.
Dobrze, tak jak powiedziałem, dwie sesje. Ta druga sesja właściwa, dzisiejsza merytoryczna, rozpocznie się o godzinie dziesiątej, a w niej, w planie tej sesji bardzo dużo punktów dotyczących dróg w dzielnicy Nowe Miasto. Chodzi o drogi, które są przekształcone na drogi gminne. Po co taka przeprawa, bo tych punktów naprawdę jest chyba kilkadziesiąt.
A ponieważ za chwilę ruszy drugi program rządowy na budowę i przebudowę dróg lokalnych, chcemy przygotować się do tego wniosku, dlatego też przekształcamy te drogi na drogi gminne i wtedy będziemy mogli wpisać je do wniosku o przebudowę i budowę nowych dróg osiedlowych.
A jak wygląda sytuacja generalnie z drogami w gminie, w byłej gminie Zielona Góra, czyli dziś w dzielnicy Nowe Miasto, bo dochodzą co jakiś czas takie informacje, słowa, apele o to, żeby tymi drogami się rzeczywiście zająć i to z, różny, z różnych sołectw. Jak państwo jako radni to obserwują, jaki jest ten stan dróg właśnie w dzielnicy Nowe Miasto?
Od połączenia, czyli od dwa tysiące piętnastego roku wybudowaliśmy bardzo dużo dróg osiedlowych. W samym sołectwie Racula wybudowaliśmy ich szesnaście, w sołectwie Dżonków dwanaście, w Przylepie chyba z dziewięć, jak dobrze pamiętam, Stary Kisielin to dwanaście, więc te drogi są cały czas budowane. Na przykład takie sołectwo małe jak, jak Jany, tam, tam praktycznie wszędzie drogi zostały utwardzone. Bardzo dużo dróg powstało, ale jest potrzeba większa. My do tego się przygotowujemy. My wystąpiliśmy już w pierwszym etapie programu rządowego. Zostały przyznane środki. Przygotowujemy się do budowy tych dróg, nie tylko dróg, bo i rond, i, i przebudowy dróg istniejących.
<clears throat> Do tego ten drugi etap rządowy, więc nie zwalniamy tempa, budujemy i robimy wszystko, żeby jak najwięcej tych dróg utwardzić, tak żeby mieszkańcy byli zadowoleni, tak żeby mieszkańcy mogli bezpiecznie dojeżdżać do swoich domów.
Jakiego rzędu są to pieniądze, które miasto pozyska na te nowo budowane drogi, które są w planie miasta Zielona Góra?
Myślę, że to będzie około pięćdziesięciu milionów razem z naszymi środkami.
I to wystarczy na te drogi, które są wymienione, bo naprawdę tych traktów, tych miejsc, które są wymienione w uchwałach dziś jest bardzo, bardzo dużo.
Powinno wystarczyć. Jeżeli nie, będziemy obserwować. Jak, jak zobaczymy, jak przetargi wyjdą. Czasami bywa tak, że kosztorysowo droga kosztuje załóżmy milion złotych, a po przetargu trzeba za nią zapłacić osiemset. Więc są oszczędności, przerzuca się wtedy na inne drogi i tych dróg się buduje coraz więcej i, i myślę, że te, które są wpisane w, w harmonogram sesji dzisiejszej, na te drogi wystarczy środki.
Optymistycznie pan radny patrzy zatem i <laughs> chyba dobrze na to, co będzie się wkrótce działo. Dobrze, panie przewodniczący, zmieńmy temat. Kilka dni temu, właściwie ta informacja przedwczoraj dotarła do nas, że Janusz Kubicki napisał taki list do starosty, czy list to, to może za mocne słowa, ale przedstawił informację staroście zielonogórskiemu, a chodzi o to, że Janusz Kubicki chciałby, aby dwa muzea, które są w tej, w tej chwili w zarządzaniu miasta Zielona Góra, czyli Muzeum Wojskowe w Drzonowie i Muzeum Archeologiczne Środkowego Nadodrza w Świdnicy, znalazły się znowu pod zarządzaniem i przeszły z powrotem pod starostwo, pod powiat zielonogórski. No Januszowi Kubickiemu chodzi o to, że na etapie łączenia samorządu miasta i gminy Zielona Góra miasto nic nie wiedziało na temat składowiska niebezpiecznych odpadów w Przylepie. No i ponosząc ogromne koszty związane z, teraz z jego utylizacją i z tym, co się działo wokół tego składowiska, Janusz Kubicki mówi, zabierzcie z powrotem muzea, bo one generują duże koszty i to się trochę zrównoważy. Co pan na to? No bo to jest takie dosyć, bym powiedział, nowatorskie podejście.
Ja wiem, czy nowatorskie. Ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. Pan prezydent i mieszkańcy Zielonej Góry zostali oszukani przez starostę z Platformy Obywatelskiej. Nie informował nas o tym, że takie składowisko się znajduje. On podjął tą decyzję jednogłośnie, żeby pozwolić firmie Avinion składować odpady niebezpieczne w Przylepie. Tak jak pan redaktor powiedział, my założyliśmy około dziesięć milionów na utylizację tych odpadów. To są bardzo duże koszty. My O tym magazynie nic nie wiedzieliśmy, dlatego też, żeby zrównoważyć wydane pieniądze z budżetu miasta, chcemy oddać dwa muzea z powrotem do starostwa. Zobaczymy, co na to starosta, zobaczymy, jak sprawa się rozwinie.
A były już podejmowane jakieś wstępne rozmowy, czy ta informacja, to, co zostało przekazane do starosty, do, do powiatu zielonogórskiego, to jest ten pierwszy krok dopiero, czy były już podejmowane wcześniej jakieś czynności?
Jeśli chodzi o przekazanie muzeów do, z powrotem do starostwa, to, to jest taki pierwszy krok, ten pierwszy pismo, które zostało skierowane przez prezydenta. Tak jak powiedziałem, czekamy na odpowiedź, zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Ja jako radny z miasta Zielona Góra jestem za tym, żeby oddać z powrotem, ponieważ musimy wyrównać poniesione straty z uwagi na utylizację niebezpiecznych materiałów w Przylepie.
No to spytam, pociągnę jeszcze temat, a jak się nie zgodzi na to powiat zielonogórski, no tam też są radni, też będą o tym debatować. Już wczoraj słyszeliśmy od członków zarządu powiatu zielonogórskiego, że przekazali to na razie swoim radnym do, do oceny. Jeżeli ta odpowiedź byłaby odmowna, pozostaje droga sądowa, czy droga układania się mediacji o to, żeby te pieniążki odzyskać?
Będziemy myśleć, jak otrzymamy odpowiedź. Na razie to zostawmy na tym etapie i poczekajmy na rozwój sytuacji.
Dobrze, panie, panie przewodniczący, pozostając w, w temacie, bo Przylepu rozpoczęła się tam chyba utylizacja tego, co pozostało na tym pogorzelisku. No, różne, różne w przestrzeni publicznej teraz teorie czy, czy słowa padają. Kilka dni temu część osób chciała robić taką miesięcznicę tego, co się wydarzyło w Przylepie. Jak idą te prace, bo wiadomo, że one już się, już, już miały się rozpocząć i pierwsza część tego, co tam pozostało, miała zostać wywieziona.
Tak jest. Zaraz po, po pożarze zostały wywiezione trociny popożarowe do Cieplówka. Od dzisiaj rusza pierwszy transport już z tymi materiałami niebezpiecznymi, z czego się bardzo cieszymy. My jako miasto Zielona Góra nie zostawiamy mieszkańców Przylepu Łężycy. Cały czas monitorujemy powietrze, sprawdzamy jakość wody w studniach głębinowych, sprawdzamy jakość gleby. Dlatego też, jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś obawy, to prosimy, żeby zgłaszali się na specjalną skrzynkę mailową. Tam po chwili pani dyrektor dzielnicy Nowe Miasto, pani Klaudia Baranowska odpowiada i umawia się na, na to, żeby próbki pobrać.
No, ja bym chciał wrócić do e, sytuacji, która miała miejsce przed pożarem, ponieważ miasto Zielona Góra e, przygotowywało się do wywiezienia tych odpadów e, niebezpiecznych. E, Mieliśmy spotkania, w których też uczestniczyłem z przedstawicielami spalarni w Cieplówku. Oni byli na miejscu, tutaj u nas w Przylepie, mierzyli te magazyny, sprawdzali, czy są w stanie spalić te odpady. W poniedziałek przed pożarem, w niedzielę, w sobotę był pożar, my w poniedziałek z dyrektorem Krzyśkiem Sikorą udaliśmy się do Cieplówka rozmawiać z prezesem, byli też z nami pracownicy Z G K. No, sytuacja jest o tyle dziwna, bo my byliśmy naprawdę przygotowani do, do, do spalenia tych odpadów niebezpiecznych, które zostały nam podrzucone i to trzeba podkreślać za każdym razem przez polityka Platformy Obywatelskiej. My musimy, my musimy zauważyć jedną bardzo ważną rzecz. To nie są zwykłe śmieci z podwórka. Tutaj rozmawialiśmy i, i byliśmy po, po, po wielu rozmowach z Uniwersytetem Zielonogórskim. Oni mieli zająć się laboratorium, oni mieli sprawdzać, czy dany materiał da się spalić, czy trzeba go przewieźć na składowanie, ponieważ nie wszystkie materiały niebezpieczne można spalić. Dlatego też rozmawialiśmy z tą spalarnią, czy by nie zawiązało się konsorcjum. Mamy dwie firmy, jedna firma składuje te materiały niebezpieczne, druga firma, czyli ta z Cieplówka, spala te, które można spalić. No, sytuacja, sytuacja jest strasznie dziwna, ponieważ mówię, w poniedziałek byliśmy jeszcze na rozmowach w Cieplówku, a w sobotę wybuchł pożar.
Ale uprzedzono, jak rozumiem, działania.
No i też no, czekamy na wyniki działań prokuratury, ponieważ jest to bardzo dziwna sytuacja. Nie chciałbym przesądzać, że to było podpalenie. Poczekajmy, aż odpowiednie służby wypowiedzą się na ten temat.
Szkoda, że też nie ma monitoringu, bo ten monitoring wiemy, że kilka miesięcy wcześniej przestał działać. To by pewnie ułatwiło sprawę. Dobrze. Panie radny, na koniec jeszcze no, impreza duża się szykuje, kolejna w dzielnicy Nowe Miasto. Tydzień, kilka dni temu no, dożynki się odbyły w Przylepie, a teraz pora na,
Trzeba, trzeba powiedzieć, bardzo udane, bardzo udane dożynki.
na Racule.
Wielu mieszkańców Zielonej Góry dobrze się bawiło przez cały dzień. Wisienką na torcie był koncert Golec Orkiestra, który zgromadził tłumy przed.
To widzieliśmy, powiedzmy o tym, co będzie teraz w sobotę.
A w sobotę zapraszam na czternaste dni Raculi. Od godziny szesnastej bawimy się w sołectwie Racula, a wcześniej od godziny dwunastej W Starym Kisielinie na boisku imienia Bronka Przygrodzkiego odbędzie się piąty memoriał Franciszka Gorczycy.
Serdecznie zapraszamy na imprezy weekendowe. Proszę Państwa, musimy już kończyć. Tomasz Sroczyński, wiceprzewodniczący Rady Miasta Zielona Góra, był moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i życzę jeszcze końcówki wakacji, żeby słońce wyszło i młodzież, dzieci, korzystajcie z tych ostatnich chwil. Wszystkiego dobrego.
Za uwagę dziękuję Państwu. Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.